Oho, dzień dobry. Dzisiaj z domku. Właśnie, Limko, zobacz, co tutaj dobudowałem, bo ty nie widziałeś.
A co żeś dobudował?
To było poza odcinkiem. Proszę bardzo.
W sensie ta tyrolka?
O Jezu, ale masz wąs.
A nie! Aha!
Ale masz wąs. Rolkę też.
Ten wąs jedną. <clears throat>
<laughs> Tak.
O, i przyszła nasza pani.
Wyglądasz jak Alfons.
Pani domu.
I moja siekiera wielka.
A jak?
Po skrzyneczki. O, pani chodzi, ty, daj mi tego obrzymka, proszę cię, co?
Kurde, ale strasznie zimno jest w mojej postaci, wiesz?
Jak mam jej to zabrać? Mojej też. O, oddawaj na razie.
Okej, nagrywa się?
No ja muszę
Nagrywa oczywiście, a jak?
mi obrzymka wziąć. Bo dostała spluwę. Jak sobie pójdę po spluwę, to jej dam, a później
Ale zauważyłeś ogólnie, że w ogóle się nie respią drzewa z powrotem?
założyłem.
Już w sumie nieraz to poruszaliśmy, ale to jest temat warty poruszenia akurat.
Niestety. Bakteria. Ma. I nie mogę już. Ubrałem ją w kombinezon z powrotem, bo aż normalnie wstrząsło, jak widziałem, jak ona w sukience chodzi.
Dwie kostki C4.
Czyli Kelvin. Kelvin mi tam pomagał na górze robić budowlę, człowieku.
No właśnie widzę, że tam jeszcze taka wieża jest czy coś.
O, ta wieża obserwacyjna, tak.
To też dobudowałeś, tak? Uhuhu.
Tu byśmy musieli dzisiaj bramę pobudować.
Dobra. Ty! Ale piorun idealnie trzasnął.
Gdzie?
<laughs> Spojrzałem tutaj, podszedłem do tyrolki, spojrzałem na tą wieżę do góry i idealnie piorun jakby trzasnął za nią. Tak wygląda, jakby, wiesz, w nią uderzył.
Piorun. Piołun trzasnął.
To piołunek.
To jest Kelvin. Taki czystszy na twarzy, ale uszy dalej ma, kurde, nie umyte.
Aha, to jest...
Uszu nie domył.
Uuu, najgorzej.
Nie ma patyczków.
Jest wszystko.
O, wypadłem za bramę. To dzisiaj.
Znaczy w sumie, może jak tutaj kawałek terenu znowu sobie tutaj dobudowaliśmy, to z kolei sprawdzimy sobie drugą część wyspy na przykład.
To dzisiaj. Co żeś wymyślił.
Okej, daj pomysł. <laughs> Siedzę cicho już.
No nic, no, możemy lecieć. Lecieć.
A chyba, że tak.
Nie ma problemu, możemy... Ej, co to za znacznik się tu pojawił na dole?
Znaczy... Co to jest?
No to ja już wiem, gdzie chcę iść.
A to nie wygląda w sumie trochę jak... Nie, to w sumie wygląda trochę jak wszystko.
Nie wiem, do czego to porównać.
Znaczy na początku myślałem, że to jest figurka szachowa konia od boku, ale właśnie z trójkątem?
Konia. No, dokładnie.
Igni jeszcze dodatkowo?
Czemu? Aha. Dobra, no to...
A może chodź spać, bo jest ciemno, jest zimno, pada śnieg, jest brzydko.
Która jest godzina? 17:43. No tak, idziemy.
Nie, 18:11.
Nie, 17:44. <laughs> No to dawaj, już?
A.
Gotowy?
<laughs> Tak, tak. A nie, czekaj, tu jest zapis. Ciach?
Trzeba teraz łyknąć napoju, którego nie reklamujemy. O, zasyczało.
Dokładnie. Ja nie mam.
<laughs>
Nie mam, to łyknę sobie to. O, nawet się napił. Na śniadanko mrę.
Dobra, łykniemy trochę napoju.
No i git.
Ciach.
Nie mam żadnego napoju. To Żelimkowi buchnę z szafki. Idziemy. I od razu walimy tam na dół. Ło, jaka piękna pogoda.
MRE.
Ładnie, przejrzyście. Dobra, biegniemy na dół.
Od czego to jest skrót? Od czego to był skrót?
Military, coś tam, coś tam. Russia, Emergency.
A nie, meal ready to eat.
Meal ready to eat.
MRE.
No proszę.
Chyba że to będzie ten skrót. <laughs> Chyba że my znaleźliśmy jakiś nowy.
Tak.
<laughs>
Dobra, idziemy dalej. Poczekaj, nie mam mięska, więc możemy łosia...
Okej, wszystko jest.
A nie, już uciekł, więc nie możemy.
Podoba mi się, że w OBS-ie jest zakres pokazujący mniej więcej, gdzie ten dźwięk ci idzie. Na jakiej głośności to mniej więcej wszystko jest.
W OBS-ie?
Tak, w OBS-ie.
O, jest łosiek. Byłeś pierwszy.
<laughs> Gdzie?
Ej, patyk podniosłem. Kurczę, ja myślałem, że już go oprawiam.
Ty, ale krzaków to jest bardzo dużo. Mięso, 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 mięso.
No.
Co? Jedno mięso tylko podniosłem. A ty parszywy jesteś, wiesz?
No co ty ognisko zrobiłeś?
O.
I gdzie ja miałem teraz strzelbę?
Gdzie niby ognisko zrobiłem?
Na którym ja miałem strzelbę slocie? O, kusza, zapomniałem o kuszy. A, tak, piątka.
Dziękuję. Za co dziękujesz?
Kichnąłem sobie, ale to poza mikrofonem.
No zdrówko.
Co tu mamy?
Myślę, o to chodzi, że nic.
Nie, pieniążki jakieś podniósł.
Muzyka gra tylko.
Nie, no jest tu coś, zobacz. Coś tu świeci. I co to jest? Fuck.
Night V?
Co ja podniosłem? Co? <laughs> No ty chyba żartujesz. Ja pierniczę, ty.
Jeju!
Ale jaki to ma wygar.
Naprawdę aż takie szybkie? Ale wsteczny to jest bardzo niezły.
Zablokowałem się.
Jakie drifty!
Ty, jaka jazda. No właśnie, że za bardzo.
Jakie świetne! Ej, da się podskakiwać na tym.
No, wow, na ręcznym jak wszedłem.
<laughs>
Spację sobie przytrzymaj.
Czekaj, a jak się schodzi?
Patrz to.
Okej. Ej.
Jak się schodzi? No właśnie.
Ej, jak cofasz, to robi pi, pi, pi. Jak ciężarówka.
No. No jak się schodzi?
Nie wiem.
F? Nie. C?
No co jesteśmy? Skocz dwa razy, aby zsiąść.
O Jezu.
Aha, spacją dwa razy. Dobra.
Dzinek.
No ale co i teraz?
Bileciki do kontroli. <laughs>
Jaką to ma lampkę, ty kurczę.
A faktycznie dwie spacje, ale fajne.
Ale będziemy śmigać tym po jaskini, człowieku. Ciekawe, czy wejdzie z tym do jaskini, ty.
Ale kurde... Ej, żarówka.
Ej, plecak tu jakiś jest, czy ubranie? Co to jest? To chcę przebrać. Czemu się nie przebiera w to? Nie można zabrać więcej kurtki zimowej. Ojejku. Serio, nie można?
No to byś wszystko pozabierał stąd.
Włócznie wezmę kolejną. Ile już mam włóczni? Dwie. Miałem dwie. Ej, jaka jazda z tym jest. Ja pierniczę.
O, tu są nasze kości jeszcze. Ale to jest świetne.
<laughs> Ja pinkole, jaka jazda. No to co? Ciśniemy, kurde, na plażę. I plażą dookoła wyspy? Czy nie?
Znaczy tutaj w sumie tej plaży nie ma stricte naokoło wyspy. Ja myślałem, czy nie pojechać...
No, rusz dupę, no tu przed tobą.
Gdzie jesteś? O, spójrz na mnie. W tamtym kierunku, jak jest teraz na wodospad, na prawo. Tak, żeby od tamtej strony obkrążyć całą wyspę.
Łomatko, ty zobacz to.
Co ty robisz? <laughs>
<laughs> Bączki. O kurde. <laughs> Dobra, ty.
You spin me right round.
Tak jest.
<laughs> Ty, gramy w rosyjską ruletkę?
Nie, bo to jest ten.
Chodź tu, Jinek.
It's been the rolling, patrolling. O, leci Kelvin, ej! Go rozjechał, jaki głupel. Idź tam, weź sobie, Kelvin, weź sobie motorek tam.
Ej, co jest?
On nie podjeżdża wszędzie, wiesz?
Coś chrupnęło. Jak nie podjeżdża, jak podjeżdża?
Ma blokady. A nie, nie ma blokady.
Ała.
Ja pierdzielę, jak to śmiga. Jezu, jak mnie wyrzuciło. Wywaliłem się. <laughs> Pierwszy upadek, stary.
O, podskoczyło.
Wiesz, jak wyrżnął?
Oj, zobaczę na odcineczku, bo niestety, ale tutaj nie widziałem.
No nie, no zobaczysz na odcineczku, ale kurde, jakie to ma...
O Jezu, to jest rzeka.
No właśnie, ciekawe jak do...
<laughs> A nie, w sumie zamarznięte jest wszystko.
Tak? No faktycznie, ty. Ciśniemy. Jaka jazda, wow.
<laughs> Jak wyglądasz? Jakbyś nie miał tego motocykla, to jak Jezus byś wyglądał, taki <laughs> bardzo szybki. <laughs>
Szybki Jezus. Dobra, ty.
Ale ty masz takiego T-poza. Wiesz, jak on wygląda? Tak ręce na boki po prostu i jedziesz do przodu.
No ty też masz tak ręce na boki.
Ale ja mam strzel... Ej! A, Virginia nam z królikiem idzie.
Masz strzelbę, faktycznie.
Uciekamy!
Ja też chcę strzelbę. Nie no, nie uciekamy. Dawaj tego królika.
<laughs> Ej, jasiona... Nasiona jagody.
Dawaj. To jest żona moja i ja cały czas...
<laughs> Jasiona. Ała!
Jasiona? O dobra, musiałbym zejść.
O co ja przyfasoliłem?
Zszedłem.
Ale jak się wyglebił koleś.
Ty, jak tu dobrze ten królik wygląda na lodzie, wiesz? Tak to zazwyczaj leży w trawie.
Ej.
<laughs> I te ma dobrą.
Ej. <laughs>
Nie no, ta sobie poszła, Virginia sobie leży na śniegu, nie?
Ojej, został tam. O, jaka szkoda.
I się opala. To jest niezła. Dobra, ty, ciśniemy. Troszeczkę za szybkie to jest, wydaje mi się, jak na ten teren, bo cały czas gdzieś uderzam w jakieś krzaki czy w coś.
O, coś jest nie tak, Jinek.
Dobra, prowadź.
Czekaj.
Co się stało?
Nie, bo przypadkiem wszedłem na tyrolkę. Znaczy przypadkiem. Wszedłem na tyrolkę, ale nie widzę teraz kółeczka.
Nie ma motocykla. Tu na dole leży, koło Virginii.
A tak, faktycznie.
Masz go na mapie zaznaczone.
Co ty mi zrobiłaś z motocyklem? Oddawaj go. Dziękuję.
Dawaj, jedziemy gdzieś. Nie, jest to za szybkie, kurczę. On
Da się w ruchu, kurde, na to wsiąść.
uderza. Tak? A on zawsze go bierze w rękę i podnosi.
No.
I dopiero musisz go położyć. Nie wiem, gdzie ty chcesz jechać. Musisz mi to wytłumaczyć.
A gdzie jesteś?
Troszeczkę wyżej.
Troszeczkę wyżej, czyli?
No, na prawo pojechałem.
Fajniej. Kurczę, taka fajna rzecz jest koło nas stricte.
No.
Podoba mi się. Dobra, jedź za mną po prostu.
O Jezu, jak on skoki. Jedź.
Nie da się tego opanować, nawet na prostej drodze.
O, ciężko się go...
Ciekawe, czy śnieg jeszcze na to wpływa, jak myślisz?
O, dobra, widzę. O, Jezu, Virginia, uważaj.
O Jezus.
Ty, ale teraz zasuwamy, ja pinkole.
Wow! <laughs> Jak wyskoczyła pienek.
Łosia nie staranuj.
<laughs> Czekaj. Gdzie on jest? A tu faktycznie, a na mapie. Ale przyfasoliłem. Te pinki trzeba wybić kiedyś. Ej! A będziemy driftować na lodzie?
No przecież ja już... O Jezus, przewaliłem się przez pieńka.
O.
Chyba tak jak ty.
Nie mówcie, że na lodzie ma to lepszą przyczepność niż na lądzie. Okej.
O, jaki skok. Jaka jazda, ty. No nie, nie ma dobrej przyczepności. Nic a nic.
<laughs> Wracaj tu.
Nie mogę teraz, kurczę, tam nakierować na to.
<laughs>
Ty tam pojechałeś?
Ała! No kurde!
To jest, przewaliłeś się?
Tak. Ej, ale kto pomyślał, żeby zabrać takie coś w ogóle tu?
Tak.
<laughs> Bo w sumie nie mam jak inaczej jak tego nazwać.
No ta mapa tak... Mapa tak średnio dostosowana pod taki, kurczę, transport, środek transportu.
Transport. Ała. <laughs> No właśnie.
Ja pierniczę.
Kolejny raz wykoziołkowałem.
No, ja widzę te mniejsze drzewka, on strąca, wiesz, wali je, ale...
<laughs>
To jest, leżysz? No pewnie.
Tak, kolejny raz.
To co, przepadłeś? Gdzie ty chcesz jechać, powiedz mi?
Ała. Tędy. A nie, nie, czekaj, to jest na przełaj. To bardziej tędy.
Tędy i pojechał, no.
Ała. Kurde. Pamiętaj, Jinek. Jak patrzysz w telefon, nie kieruj.
No, ja pamiętam, że chcę jechać za tobą i po wszystkich drzewkach się obijam. Nie no, jest to fajne.
Ty, ale bardzo dobrze się sprawuje w podjeździe pod górkę, wiesz? Tak na coś, co ma jedno kółko tylko.
No właśnie widzę, no.
O, przepraszam. Przesuń się.
Jak pochwaliłeś?
O.
Tu walimy? Na tą?
Co jest? Wjechałem po drzewie, widziałeś?
Dobrze, ja no nie widziałem, bo minąłem cię już. Znaczy, natomiast świeci mi słońce przez górę w oczy.
Znaczy...
To jest dobre.
Gdzie jesteś?
Bo wjeżdżam pod tę górę.
Czemu ja ciebie nie mam na... A faktycznie. A tu podjedzie? <laughs> A tu podjedzie, ach, genialne po prostu.
Wiesz co, podjeżdża, nie?
<laughs>
Daje radę.
Ja kurde bele. Pod takie strome to wjeżdża?
Zamiast to objechać naokoło, no, zamiast to objechać naokoło, to walimy, kurczę, przez samą górę.
Ała, ała, ała! Nie!
Lonely Mountain.
Czy ja się potknąłem?
Ty tam pojechałeś na dół? Czyli, że ja sam pojechałem do góry.
Nie, spadłem z motorka.
O, ciekawe, czy tu pod tą ścianę wjedzie. Nie no, bez kitu, wjeżdża, on pod pionowe ściany wjeżdża.
<laughs> Twórcy troszeczkę chyba nie przewidzieli i nie sprawdzili tej mechaniki, wiesz?
Tu też wjeżdża. Ja pinkole, ty.
A my wtedy trudziliśmy się, biegliśmy naokoło z tymi lotniami.
No to przecież ja mogę to...
A tak to mogliśmy zabrać... Ej, a co jak da się zabrać lotnię i to na raz?
Szczerze wątpię. No dobra, no to cisnę tu, zobaczymy, sprawdzimy prawa fizyki. Nie ma żadnych praw fizyki w tej grze.
Wow.
<laughs> Nie ma nic.
No właśnie ta gra to udowadnia w 100%.
Wow! Ja pinkole, ale bym se strzelił samobuja teraz.
Co jest?
Jedź tu na górę i on się tam zatrzymał. No, zobaczysz na odcinku.
<laughs> Binek, cześć.
Co? <laughs> No, siema, no.
Rowerek. <laughs>
No ja bym właśnie tam sobie rypnął, ty.
O, już mam miniaturkę.
Kurczę.
Pięknie tu jest.
Ja już też mam miniaturkę. Uważaj, uważaj.
Moja miniaturka.
Nie no, ja i tak wkładam zawsze te same.
No i taki snowboard to ja rozumiem.
Kurczę, nie umiałem nasterować, chciałem się wybić stąd, zrobić taki, kurde, wiesz.
<laughs> Ale haczy się ciągle o coś i tak.
O. No właśnie o coś tak jakby o jakieś gałęzie cały czas słyszę.
Znaczy zauważ w sumie, że tutaj ten teren jest taki dziwnie kanciaty, taki geometryczny strasznie jak na
Ciekawe, czy on się niszczy w ogóle, ten motorek.
szczyty.
Kurde, jak już tu jestem, to nie sposób nie wjechać na ten szczyt tam.
Znaczy...
Muszę go zdobyć teraz, ten szczyt.
Który szczyt?
No ten najwyższy tam. O nie, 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 nie. Nie, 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 jeszcze raz nie.
Znaczy <laughs> podejrzewam ogólnie, że jak już to ma ładowanie na baterię, wiesz? O ile w ogóle ma.
Nie, mi chodzi po prostu o to, czy się rozwala, czy ulega zniszczeniu.
Nie, nie, takiego czegoś to w sumie raczej nie.
Ale sobie wybrałem trasę, kurczę. No ale dobra, jakoś daję radę.
Chciałem być pierwszy na górze.
Widzę, że mam lepszą kontrolę nad pojazdem, jak nie trzymam nic w ręce, wiesz?
Wow! No dobra, no to ja już mam kontrolę teraz. To widzę mój motorek. Tego cały czas. Już go mam.
Nie, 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 nie! <laughs> A, nic tu nie ma.
O, wystarczy się podskoczyć, wystarczy i on już znowu ciśnie pod tę górę, nie? Nic tu nie ma? O, jak przeskoczyłem.
A kurde! No stań, żeś na tym nierównym szczycie.
O, o matko kochana. <laughs> Widziałeś to?
<laughs>
<laughs> Ojejku. No przecież nie mogę go ogarnąć.
Ale strasznie brzydki jest ten <laughs>
O, znowu wyskoczył. <laughs> Ja pinkole.
Dzilek, nie w tym kierunku, chodź tu.
No, chcę po prostu powoli podjechać, ale jest strasznie.
Tam jest jezioro.
Zjeżdżam. Dobra, wiesz co, zjeżdżamy stąd, bo to on już na wstecznym nie daje rady tutaj. To nie szarżuj.
Ura! <laughs>
O, sakra.
Ale nie, o, jest wszystko ładnie, pięknie. No piłuj. Ty, a da się...
Dobra, tu jest jeziorko. O, coś tu jest pod nami. Jakiś taki, nie wiem, coś tam leży. Jest jeszcze jedno jeziorko, ładne miejsce na bazę.
Aha, o staw ci chodzi, tak?
Nie, tu pod nami zaraz. Centralnie.
A co to jest? Nie no, tak kamień tam jest tylko, nic tam nie ma.
O nie. Jest stromo bardzo. Tak zerwało się. O Jezus. No dobra, to jednak lecę.
<laughs>
No i spadam. I wyglebił.
Żyjesz?
No wyrżnął się.
A żyjesz?
No tak, ale gdzie motorek tu leży? Dobra. Tak, to jest tylko kamień. Żyje, no. Teraz oglądamy, jak Limko zjeżdża. Wow! Limko ale zrobił.
Jezu, ty!
Wow!
Idealnie, żyję.
Ja pinkole, masakra.
Możemy podjechać tutaj, zobaczyć tą jaskinię sobie, wiesz?
Jaskinię.
Tutaj zobaczymy sobie, bo koło jeziora tutaj jest jaskinia na mapie zaznaczona. Ale tu jest dużo lepszy teren. Ała, nieważne. <laughs> Chciałem powiedzieć, że to jest dużo lepszy teren, bo jeszcze się nie wywaliłem.
<laughs>
<laughs> Znaczy zauważ, że tutaj praktycznie w ogóle nie ma krzaków.
O nie, między drzewami i niestety ostatnie drzewo <laughs> moje.
Chyba na tym samym co ja.
Fajnie wymijałem, wymijałem. Więc już nie wyminąłem. Ło, jakie on skoki tutaj sadzi. To nie tutaj było? Gdzie ty mnie prowadzisz?
Tu jest strumyk i tu jest... O nie!
Aha, tu.
O nie! O nie!
O!
Ty!
Nie, nie! <laughs> Udało się. Ja pierdzielę, ryczymy jak głupki. O, na lodzie chyba się nie uda.
Na szczęście jest wodoodporny ten motorek. Chyba.
O, tu jest jaskinka, patrz.
A tu nic ciekawego.
I wjeżdżaj tam. Nie, no, do jaskini nie na tym.
O, zapisz. Nie da się?
Nie. O, co ty tam znalazłeś? Zapisałeś?
Tak, zwykły namiot tam jest.
Zwykły namiot. Ale wiesz co? Czasem. Weź.
Jak się nie da wjechać do jaskini?
Już to nie wiem. Tak jakby coś tam blokowało, ale... Ej, tymczasem ja nie mam żadnego pancerza, wiesz?
O!
Masz pancerz?
Nie.
Też nie masz?
Znaczy na sobie mam, ale w ekwipunku chyba nie mam.
Nie, ja nie mam na sobie nawet i teraz... Kurczę, muszę zobaczyć na początku odcinka, czy miałem i go po prostu straciłem tymi uderzeniami? Czy o co chodzi? A ty też nie masz, też masz tylko na rękach i na jednej nodze. Na dwóch nogach.
Ale mam w sumie 3/4 pancerza.
I tyle miałeś?
O, i tak można zwiedzać, kurde. Tak, tak, tak. I tak można zwiedzać jaskinię.
Nie, ja to tam sobie biegnę. Ja to tam sobie biegnę.
<laughs> Nuby.
Och, ależ kurczę, jaskinia. Uhuhu. Oho, flacha.
I o.
Zalany w trupa.
Szmatki, flaszka. <laughs> Zalany w trupę faktycznie.
Mua.
Kasa.
Jak on to tutaj bije. Mua. Nie, no to luz.
No to... Wow. Jaskinia na poziomie.
No, kurczę, dobrze, że tu przyjechaliśmy.
<laughs> Game changer totalny. <laughs> Nie no, gdybyśmy nie weszli do tej jaskini, to no nie wiem w sumie co.
Dobra, gdzie my jesteśmy? Po prawej stronie jest jeszcze jaskinia.
W
No my to tak naprawdę jeszcze nie poszliśmy na drugą stronę, bo jesteśmy cały czas, kurczę, w tych górach, no.
środku. No tak.
Dobra, to walimy tam na prawo teraz, co? Tam gdzie ta jaskinia i ten zielony punkt.
No to właśnie...
W tym zielonym punkcie na pewno nie byliśmy. O nie, straciłem motocykl.
Zielony punkt? Tam jest zielony punkt. Nie, on tu płynie.
Gdzie? Tu jest, widzę. Chodź tu.
<laughs>
Przeskoczyć tam może.
Ale nie.
Też nie masz motocykla już?
No.
No nie. Ale jednak dobrze przeskoczył. Nie, nie przeskoczył jednak.
A, tu jest płytko na tyle.
Chodź tu. Jak się stracił.
Ale ładna jest grafika w tej grze.
<laughs> Przejechałem po tobie. <laughs>
O tyż, mulu, kurde. Wracaj tu.
No tyż. Co chciałeś powiedzieć?
<laughs> Nic.
O tyż.
<laughs>
<laughs>
Ty, motorka nie masz.
No właśnie, czemu biegnę? Gdzie motorek?
<laughs>
Gdzie on jest?
Moi ludzie się tobą zajęli.
Czemu on mi tutaj, kurczę, został? Taki kawał przebiegłem i nie zauważyłem tego?
Ojeju. O, żyję.
Pomóż mi szukać motorka, bo nie mam go.
Nie, ała! <laughs> I dostałem karmę.
O, jest, wykopał się.
To co ja tu się zahaczyłem? A.
Śmiałeś się ze mnie?
Dobra. Nie. Nie, jak ja mogłem się z ciebie śmiać, Jinek?
No właśnie, jak mogłeś?
Wszystko się nagrywa, wszystko się nagrywa. To jest kolejne jezioro.
Teraz będzie skok za suba. O! O Jezus! <laughs> Wylądował! Ja pierniczę, ty!
Żyjesz?
Żyję, ale nie wiem, gdzie motorek.
Ja stałem tutaj obok i ja patrzyłem na nazwę tego motorka, bo chciałem właśnie poruszyć temat ciekawy, czy jest takie coś w prawdziwym życiu. Jinek, łap mnie.
No czekaj, nie mogę mojego motorka złapać. O, mam motorek.
Lecę dalej. <laughs> Ała.
Gdzie ty poleciałeś?
Nowy rekord stoczni. <laughs>
<clears throat> O nie no, skok był piękny.
O, tutaj jest motorek. Dlaczego faceci żyją krócej od kobiet? <laughs> Wow, nie, nie, co jest? Nie, motor! O, odzyskałem.
I to jest to jeziorko, które tak chcieliśmy bardzo zawsze zwiedzić? Które tam wtedy widzieliśmy od tych lotni?
Chyba tak. O, łażesz. Ta postać spokojnie mogłaby wystąpić w Jackass.
Dobra, moje dzieci wracają do domu, Limko. Musimy kończyć odcinek.
Uuu.
Nie?
Dobra, także
Będzie dotarcie do jeziora. O, jaka wywrotka.
ja jestem koło jeziorka, ja jestem koło jaskinki. <laughs> Dosłownie zobaczyłem tylko na mapie ikonkę tego.
Nikolu, jaka wywrotka.
Tego. Dobra.
Wiesz co, to może nie kończymy odcinek, po prostu zrobimy tutaj cięcie i dogramy coś jeszcze dalej.
Motorka. Motorka. Ała.
O, <laughs> jak wyrżnął.
Ech.
To było dobre, to było...
Śmiejesz się ze mnie?
A skądże? To było efektowne.
Wracaj tu!
<laughs> Zwód unik. Ale to jeziorko jest wielkie tutaj.
<laughs> Chodź tu!
Nie?
A czekaj, ja zostaw tego.
Zostawię ich obu. Ja chcę jeszcze raz.
Ej, na tym jest jeszcze jeden.
<laughs> Ale poleciał. Ten już nie wstaje. Gdzie jest jeszcze jeden?
Tu. Przeżył? Co tamten robi?
Gdzie jest jeszcze jeden?
Tutaj na plaży. Przesuń się, kurczę.
A widzę, biegnie, no.
O, dzień dobry. Ej, cały ten pancerz mu spadł, widziałeś to?
Przesuń się. Nie widziałem.
Co ty gadasz?
A, tam jest jeszcze dwóch. Oni ukrywają się w krzakach na jeziorze na lodzie?
Teraz zrobię skok. Skok w krzaki. To nawet przeżyłem, ty. O! O, wielki czerwony.
Wiem. <laughs> O nie, ciekawe, czy tu jest jakiś kanibal. Kurde bele, żebym tylko mógł ich zobaczyć.
No, musisz przyjść szybko.
O nie!
Jak oni odlatują. Czerwony też padł na hitka. Ten tu się jeszcze rusza, niemożliwe to jest.
O, czerwony.
I on chce wstać. Wstał nawet. Ja pinkole, podniósł się. Wow! Chcę przeładować.
Lamus. No chodź.
Jak mi przylutował, ty. No i tyle z lutowania.
Uuu. A nie. Dobra. Myślałem, że ten czerwony też podnosi kanibali, a on podszedł sobie i zaczął je konsumować.
To ty widzisz jeszcze czerwonego tam?
Tak, jest u mnie jeszcze czerwony. Odsuń się! <laughs> O, wow, teraz był efektowniejszy, ale...
Wow! <laughs> Teraz było dobre.
I tak, kurczę, nic takiego szczególnego. A, tu wszędzie nóżki się walają.
Nie no. Wysadziłeś kilku ludzi na strzępy. Nic takiego się nie wydarzyło. Klimko 2013.
<laughs>
2023. <laughs> Dobra.
Także mała wędrówka za nami.
Jak dotarliśmy tutaj, to tutaj sobie zapiszemy. Kolejna Franca idzie.
Strasznie ich dużo jest, szczerze mówiąc, po tej stronie wyspy, zauważyłeś? Takimi sporymi chmarami przychodzą.
No, co widać po zwłokach.
A ci gdzie zniknęli?
Tam na lewo poszli na dół.
A, już widzę. Nie, czekaj, to woda. A nie, czekaj, kanibal. Ale niespodziewany unik zrobił.
No i właśnie zdążyłeś go trafić, nim ja strzeliłem z kuszy, bo nie ma mojej strzały.
<laughs> Znaczy, twoja strzała, zobaczysz, po prostu poleciała siną w dal tam, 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 tam.
O, idzie następny, ty. Wlazł na drzewo, ja w pełnym pancerzu. No nie, no przeskoczył se na mnie.
Jeszcze jakiś? Pomóc ci?
Nie. Prosto w czaszkę. Pięknie.
Ale strasznie dużo saszetek mają.
Tak?
No.
Saszetka? No faktycznie.
Tu jest kolejna saszetka od tego, co ja zabiłem przed chwilą.
I ręka. Także...
O, ręka też akurat z niego wypadła.
Tak, także...
A.
Kasetka, a jest.
Przed chwilą tu było.
Jest, jest, jest.
No to, o, Kelvin.
O. Wow. Czyli miałem załadowane. O, lubiłeś go?
<laughs> To bardzo szybka robota.
Tak?
<laughs>
Ale znowu mojej strzały nie ma, ty. To gdzie tutaj te strzały leciały?
O, to akurat nie wiem, o co chodzi. Niepotrzebnie przedłużając, ten odcinek właśnie zakończamy.
Tak.
A te punkciki sobie sprawdzimy już w następnym odcinku. A jeszcze kiedyś indziej trzeba będzie posprawdzać te wszystkie tutaj wyspy i te zakamarki, bo też to fajnie wygląda. Może będą też jakieś takie statki porozrzucane. Czy coś takiego.
Wyspy. A, to tutaj, no, no, no.
Znaczy wyspy, no widzisz, taki fajny, jakby to powiedzmy.
Cały ten archipelag pozwiedzamy. W sumie teraz mamy te motorki, to możemy na tym pozwiedzać. Będzie raz, dwa. Dobra.
No to zobaczymy, jeszcze sobie to przemyślimy.
Do zobaczenia do następnego odcinka, bo już leci, patrz, jeszcze jedna morda, żeby się tu pokazać w tym odcinku koniecznie. Co on zrobił?
O, ale ty zły jesteś, ale zły.
Wow.
O nie. Jeszcze raz.
Czekaj, nie, nie strzelaj, bo on coś chciał mi zrobić.
<laughs> No coś chciał zrobić, coś chciał zrobić.
<laughs> Widziałeś to? No. Nie wiem, wyglądało, jakby mnie chciał w ramię klepnąć.
Ej! On wygląda jak tego z tego obrazu, kurczę, jak on się nazywał?
To?
Powstanie Adama chyba, czy coś w tym stylu? Tam, nie Powstanie Adama. Tego obrazu, gdzie ten chłop tak leży, wyciąga rękę i Bóg z nieba schodzi i tak rękę też do niego wyciąga.
Aha.
Idealnie tak się ustawił.
Ale zniszczyłem dom.
Wezmę, zrobię to wszystko, przefotoshopowuję i ci go wkleję i zobaczysz, o co chodzi.
Tak. Przephotoshopuj to. A tym razem...
Także tak za 3 miesiące jak się nauczę, będziesz widział <laughs> efekty.
Tak, a tym razem już się pożegnajmy do porządku, także...
No, także porządnie, do widzenia.
Tak, w kontakcie i <laughs> do zobaczenia.
Na razie.